Cześć, z tej strony ja, Natanot, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Tym razem znajduję się na Hypixelu, na UHC. Zagram sobie pierwszy raz praktycznie na poważnie w UHC, zobaczymy, jak mi pójdzie. Na wstępie przypomnę, że możecie zostawić łapeczkę w górę oraz suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, oraz z góry przepraszam za miesięczną przerwę od wrzucania filmów. No więc bez zbędnego gadania przejdziemy już sobie na arenkę. Okej, więc ja już sobie jestem tutaj na arence. Skopiemy sobie już drzewo. Okej, chyba tyle nam drewna starczy. Szybko sobie to przerobimy. Idziemy dalej. Poszukamy sobie jakiegoś wejścia do tutaj jaskini. Ale też by się jakieś jedzenie przydało znaleźć, więc zobaczymy sobie, czy tutaj będą jakieś zwierzęta. Dobrze, więc biegniemy sobie tutaj dalej. Okej, są jakieś krówki. Ciach, ciach, ciach. Zrobimy sobie jakieś narzędzia podstawowe. Tak jak mówiłem, przepraszam za brak aktywności przez miesiąc. Dobra, skopiemy sobie szybko tutaj kobla. Dobra, wykopiemy się. Ciach, ciach, ciach. Szybko sobie po prostu zrobimy narzędzia. O, dobra, jest, szyk. Tak jak pewnie widzicie, jestem na lunarze. Lunar z powrotem działa. Magia, dobra. Ciach sobie tutaj drugą krówkę. Dobra. Lecimy szukać jakiegoś cave'a. Możliwe, widzowie, niedługo też się pojawi jakiś stream na kanale. Postaram się coś zrobić, ale już nie będę obiecywać, no bo to różnie może wyjść. Czy tu nie, no tu nic nie ma. Wezmę sobie tutaj na zapalniczkę, się przyda, tylko szkoda, że nie ma czystego flinta. Szukamy dalej. PvP dopiero będzie za około tam 6 minut. Większości graczy nie ma, ale chyba ręka nie była pełna, tak czy siak. Dobra, jeszcze tutaj tą. I szyk, jedzenia nam starczy. Nie wiem, dziwne, nie mogę znaleźć tutaj żadnej jaskini, jest tylko to coś. Ogólnie, widzowie, to przypominam, że możecie zostawić łapeczkę w górę oraz napisać komentarz, będzie bardzo fajnie. O, patrzcie, co mam, widzowie. To jest dobra wiadomość. Chyba nikogo nie było. O, wełna jest nawet. Nie. Dobra, nie spadło. Tam na ten przycisk. Muszę uważać, bo tutaj to życie się nie regeneruje. Dobra, mamy fart. Wszystko tutaj jest elegancko. Fajnie. Zrobimy sobie chyba jakąś pułapkę w dzisiejszym odcinku, żeby było ciekawiej. Niedawno też przeprowadziłem ankietę na kanale, jaki odcinek chcielibyście najbardziej i wygrała opcja z odcinkiem z widzami na serwerze, także też coś nagramy. Mam nadzieję w tym albo na początku przyszłego miesiąca. Sądzę, że mniej więcej wtedy będzie tak optymalnie. Wracając do gry, no nie wiem, czy jakkolwiek się popiszę moim brakiem umiejętności PvP, bo też dawno nie grałem w samego Minecrafta, ale może się uda kogoś sklepać. Nikogo nie ma tutaj. Aha, to jest taki słaby tutaj cave'ik niestety. Co jest?
Tam ktoś chyba jest. Idziemy tam. O kurczę. No to chyba jednak nie idziemy. Tego nie było, to się wytnie, prawda? Okej, więc tak jak mówiłem, zrobimy sobie jakąś tutaj pułapkę. Czekajcie, skopię sobie na szybko tutaj drewienko, bo też mi się przyda. Ciach, crafting tutaj mam. To sobie też przerobimy na deski. Zrobimy sobie jeszcze nożyczki, też się mogą przydać. No i nie mam kobla, serio? Dobra, mam już na piecyk, idealnie. Ciach. Okej, to sobie szybko tutaj przepalimy. Rozwalę tutaj żwir. O, idealnie. Tylko nie, no nie mam. Ale jestem geniuszem. No i z czego ja mam teraz zapalniczkę zrobić? Dobra, mam inny pomysł, widzowie. Zrobimy sobie tak, patrzcie. Jeszcze więcej się tego przyda. Są te płytki naciskowe. Nazwy zapomniałem. Dobra. Też to sobie przerobimy na bloki, aby łatwiej nam było uciekać. Nie wiem, miałem jakieś takie przeczucie, że tam ktoś jest. Nie wiem dlaczego, ale no coś dziwnego. Okej, szybko sobie tak też liście zdobędziemy. I lecimy szukać kogoś. O, są tutaj ślady, że ktoś tutaj był. Jakiś zadymiarz. Też przypomnę, korzystając z okazji, że jeżeli jeszcze was nie ma na Discordzie dla widzów, to oczywiście zapraszam was bardzo serdecznie. Piwnica Natanota. Bardzo fajny serwer. Lecimy po 100 osób na serwerze do końca roku. Oho, granica. To niedobrze, niedobrze. Wiecie co, dopiero teraz skumałem, że chyba dało się zrobić kompas, który namierzał graczy. <laughs> Tylko nie mam tak zbytnio żelaza ani tego, redstone'a, także no może być ciężko z tym kompasem. Chyba tam ktoś zginął. Nie wiem, czy dobrze słyszałem. Pytanie, czy w Minecrafcie tak dźwięk działa rzeczywiście, ten przestrzenny. Jeżeli tak, to tam gdzieś tutaj powinien być nasz oponent. Co to jest? Co się stało? To jest jakieś zabezpieczenie, czy co? To tak chyba się strefa tamta. Chyba skopiowali z Fortnite'a, coś mi się tak wydaje. Oj, nieładnie Hypixel. Serio? Muszę uciekać. Niby UHC takie emocjonujące, a tutaj nikogo nie ma. Czemu tutaj jest aż tak pusto? Tam ktoś chyba zginął. Idziemy zobaczyć. Tutaj byliśmy chyba. Albo w tych okolicach. Jaskinia. No niby jest żelazo, to jest kuszące, aby przepalić na szybko i chyba tak zrobimy, wiecie? Chyba tak sobie tutaj to ogarniemy. Okej, lecimy dalej. Bardzo ciekawy tryb UHC hypixel, polecam. Na 0-0 chyba trzeba iść, no to lecimy. Chyba
It was at this moment that he knew. He fucked up.
dobrze. O kurcze. Dobra.
<laughs> Co ja robię? Nie no. Dobrze, więc to by było na tyle z tego odcinka. Odcinek może troszeczkę nudny, ponieważ ja serio nie ogarniam tego UHC. Niestety nie udało nam się nikogo sklepać. Ciężko nam było w ogóle kogokolwiek znaleźć do klepy. Dziękuję za oglądanie do końca. Możecie napisać hashtag EnderChest w komentarzu, a przypnę wam serduszko, będzie mi bardzo miło, ponieważ wtedy będę wiedzieć, że oglądacie moje filmy do końca. No więc co, trzymajcie się, no i cześć!